Cześć! W jednym z moich poprzednich filmów opowiadałem o chyba najbardziej znanym środku na zaburzenia erekcji, leku na zaburzenia erekcji, jakim jest sildenafil, znany m.in. pod nazwą, jedną z nazw komercyjnych Viagra. Dzisiaj z kolei chciałbym powiedzieć o tadalafilu, bardziej znanym na przykład pod nazwą komercyjną Cialis, chociaż ja wolę używać tych nazw substancji czynnych, czyli tadalafil i sildenafil. I no, tadalafil jest moim zdaniem taką lepszą alternatywą, jeżeli chodzi o tego typu środki, inhibitory PDE5, o których będziemy mówić. Więc no, krótko mówiąc, czym jest tadalafil? Tadalafil jest lekiem stosowanym w zaburzeniach erekcji, tak samo jak sildenafil. Są pewne różnice i podobieństwa między tymi środkami, o których powiem. Natomiast to, że to są leki stosowane w zaburzeniach erekcji, to nie znaczy, że osoby zdrowe na przykład nie odczują skutków tych leków. No nie, oczywiście je odczują, więc jeżeli ktoś, nie wiem, jest zainteresowany, potrzebuje w jakimś celu takiego wzmocnienia, to oczywiście też może czegoś takiego spróbować. Więc no, spojrzymy sobie na mechanizm działania, podobieństwa i różnice tadalafilu i sildenafilu. Czy te środki mogą mieć jakieś jeszcze inne pozytywne działania i wreszcie na sposoby dawkowania. Dobra, więc żeby zrozumieć ten mechanizm działania, to musimy też w ogóle kilka słów powiedzieć o samej erekcji. To jest dosyć taki złożony mechanizm, w którym biorą udział czynniki nerwowe, naczyniowe, hormonalne, psychologiczne. Tutaj w wyniku pobudzenia seksualnego produkowane są określone neuroprzekaźniki inicjujące erekcję i takim głównym jest tlenek azotu. Tlenek azotu, który wytwarzany jest m.in. w śródbłonku naczyń krwionośnych. On inicjuje, utrzymuje erekcję poprzez aktywację pewnych enzymów. Jednym z nich jest w skrócie CGMP. To się nazywa w pełni cykliczny monofosforan guanozyny. To CGMP prowadzi do rozkurczu mięśni gładkich, zwiększenia przepływu krwi, co w efekcie prowadzi do erekcji. Czyli można sobie zapamiętać, że tlenek azotu, CGMP to są te dobre rzeczy, które chcemy, żeby wystąpiły. Natomiast są takie substancje, są takie enzymy w organizmie, które powodują niestety zatrzymanie wydzielania tego tlenku azotu poprzez rozkład CGMP. I to są enzymy fosfodiesterazy.
Te fosfodiesterazy znajdują się w różnych tkankach organizmu i mają różne funkcje. I taką najbardziej obfitą rodziną enzymów fosfodiesterazy znajdującą się w prąciu, no to jest PDE5. Mamy tutaj różne numery znajdujące się w innych organach. Więc to PDE5 powoduje degradację CGMP i w wyniku tego dochodzi do ustępowania erekcji. I właśnie tadalafil i sildenafil są inhibitorami selektywnymi PDE5, w wyniku użycia których ten enzym PDE5 jest zablokowany, zwiększa się stężenie CGMP, no i mamy tutaj utrzymany czas trwania erekcji. Więc dzięki temu one ułatwiają osiągnięcie i utrzymanie erekcji w odpowiedzi na stymulację seksualną. Tutaj kluczowe sformułowanie w odpowiedzi na stymulację seksualną. One to są środki, które zadziałają, doprowadzą do erekcji, jeżeli wystąpi stymulacja seksualna. Czyli to nie jest tak, że jakby one same w sobie, bez odpowiednich, nie wiem, czynników powodujących taką stymulację, nie wiem, wizualnych, fizycznych, to nie jest tak, że one same zadziałają. Nie, do tego jest potrzebna odpowiednia stymulacja i dopiero wtedy zachodzą te wszystkie procesy wzmacniane w wyniku użycia leku, więc to nie jest tak, że przyjmiecie sobie taki tadalafil i sildenafil, prawda, i od razu to odczujecie. Nie, jeżeli nie dojdzie do tej jakby stymulacji seksualnej, no to w ogóle możecie nie zauważyć działania tego leku. Więc tak jak mówiłem wcześniej, są pewne różnice <clears throat> między tadalafilem a sildenafilem. <clears throat> I taką zasadniczą różnicą, chyba też najbardziej praktyczną, jest czas działania. Tadalafil ma nieco długi okres półtrwania, około 17,5 godziny, w wyniku czego całkowity czas trwania leku, przez który możecie właśnie odczuć te efekty, może wynieść nawet do 36 godzin. Z kolei sildenafil, jeżeli chodzi o jego czas działania, to tak 4, powiedzmy do 6 godzin, czyli jest znacznie krótszy pod tym względem. Poza tym, tak jak powiedziałem, w naszym organizmie istnieją różne enzymy fosfodiesteraz, PDE, czyli to jest to, czego nie chcemy, co próbujemy zahamować. I one są w różnych tkankach, mają różne funkcje. Więc z założenia takie leki jak tadalafil to są selektywne inhibitory, czyli one celują w konkretną fosfodiesterazę. Natomiast No, ze względu na podobieństwo tej fosfodiesterazy do innych enzymów znajdujących się w innych częściach ciała, niekiedy takie leki mogą wpływać niestety na inne funkcje organizmu. Chociaż powiedziałem niestety, bo czasami to są funkcje, czasami to są efekty negatywne, ale okazuje się też, że tadalafil może mieć też ciekawe funkcje pozytywne na inne działanie organizmu, o czym będę jeszcze mówił. Więc taką różnicą właśnie z tego punktu widzenia między tadalafilem a sildenafilem jest to, że tadalafil wydaje się, tak pokazują badania, bardziej selektywny niż sildenafil, względem czego ma stosunkowo lepszy profil, jeżeli chodzi o skutki uboczne. No przykładowo sildenafil często na przykład może reagować z fosfodiesterazą obecną w siatkówce, wobec czego powoduje jakieś, może potencjalnie powodować jakieś krótkotrwałe zaburzenia widzenia. Natomiast tadalafil no, raczej takiego działania nie powinien wykazywać, co nie znaczy, że oczywiście nie może mieć skutków ubocznych, tak jak wszystkie leki i może przynosić takie skutki uboczne. Natomiast to też mówię jakoś ze swojego doświadczenia. U mnie osobiście tadalafil przynosi tych skutków ubocznych mniej niż sildenafil. W przypadku sildenafilu to gdzieś tam zawsze występuje u mnie zaczerwienienie twarzy, jakieś takie właśnie odczucie gorąca, takiego ciepła na twarzy. Może lekkie bóle głowy. O, i co jest takie dosyć niezbyt przyjemne, to takie jakby uczucie, jakbyście mieli katar, ale tego kataru nie macie, więc nie można się tego pozbyć, to występuje przez jakiś czas. I w przypadku tadalafilu te efekty uboczne są, u mnie były przynajmniej mniejsze i w zasadzie było to tylko to zasadnicze odczucie tego tak zapchanego nosa. Oczywiście te skutki uboczne są zależne od przyjmowanej dawki. Im większa dawka, tym większe prawdopodobieństwo wystąpienia. A o dawkowaniu jeszcze za chwilę powiem. Kolejna różnica między tadalafilem a sildenafilem dotyczy wchłanialności wraz z przyjmowanym pokarmem. Sildenafil wykazuje zmniejszone działanie w obecności tłustych posiłków, więc trzeba tutaj raczej celować Tak, żeby przyjmować go w jakiś okres no, przed czy może po posiłku. Z kolei tadalafil raczej nie jest zaburzony przez tłuste posiłki, więc zasadniczo może być stosowany niezależnie od tego, kiedy te posiłki są spożywane i nie powinno to spowodować obniżenia jego skuteczności. Dobrze, to teraz krótka, krótka uwaga co do sposobów dawkowania. Zasadniczo wśród tych leków na zaburzenia erekcji stosowane są dwie metody. Chociaż jeżeli zobaczycie na przykład na polską ulotkę tadalafilu, to będzie tam tylko jedna metoda i jest to po prostu metoda na żądanie, czy też w ramach potrzeby. Czyli chodzi o to, że przyjmujemy konkretną dawkę, prawda, powiedzmy pół godziny przed planowaną aktywnością seksualną i mamy dostępne dawki 5, 10, 20 mg. Osobiście proponuję rozpoczęcie od najmniejszej dawki 5 mg. No się wydaje całkiem wystarczająca, chociaż to oczywiście osobiste odczucie. No 10 mg już całkiem, całkiem sporą dawką. Jeżeli ktoś, nie wiem, 5 nie czuje, to już spokojnie powinien poczuć 10. 20 mg wydaje mi się naprawdę, naprawdę sporą dawką i przy takiej dawce już jest większe prawdopodobieństwo skutków ubocznych, więc to działanie pożądane będzie niestety przeplatane niezbyt, niezbyt przyjemnymi odczuciami. Więc to jest ta jedna metoda przyjmowania na żądanie, czy w ramach potrzeby. Natomiast jak spojrzycie na ulotkę amerykańskiego Cialisu, to zobaczycie, że tam jest też możliwość brania codziennego. Możliwość brania codziennego w mniejszej dawce, na przykład właśnie 5 mg i taki właśnie sposób został zatwierdzony przez amerykańską FDA, regulatora zajmującego się lekami w leczeniu zaburzeń erekcji. I jest właśnie kilka tutaj nawet ciekawych właściwości, które przemawiają za tym regularnym stosowaniem, jeżeli ktoś zastanawia się nad przyjmowaniem tego typu środków. No, codzienne stosowanie leku, zwłaszcza tadalafilu, ze względu na jego długi okres działania, odłącza potrzebę synchronizacji przyjęcia, prawda, z tą aktywnością seksualną. Czyli w zasadzie jak ktoś przyjmuje codziennie o stałej porze, to może liczyć na to, że te efekty odczuje, pozytywne efekty będzie odczuwał no, niezależnie kiedy dochodzi do tej aktywności seksualnej.
Natomiast, co jest jeszcze ciekawe, tutaj badania wskazują, że po kilku dniach przyjmowania tadalafilu, kiedy już to stężenie we krwi tak się stabilizuje, to stężenie jakby środka w osoczu, wartości tego stężenia są wyższe niż przy sporadycznym stosowaniu w ramach potrzeby. I na przykład ktoś, kto przyjmuje regularnie 5 mg, po pewnym czasie to stężenie jest odpowiednie temu, które by jednorazowo przyjmował, jeżeli by jednorazowo przyjmował 8 mg, tak? Czyli jest tutaj taki pewien efekt zwiększenia tego stężenia no, w wyniku nagromadzenia środka. Przy 5 mg możemy odczuć nawet efekt jednorazowej dawki 8 mg. Inny jeszcze powód przemawiający za codziennym stosowaniem jest taki, że to też mówię z własnego doświadczenia, przy regularnym stosowaniu te efekty uboczne zasadniczo znikają. Ja przynajmniej tak miałem, że jeżeli zaczynam stosować środek po jakiejś przerwie, to przez jakiś czas mogę odczuwać te skutki uboczne, natomiast przy codziennym stosowaniu one w zasadzie znikają, więc jest to jakiś sposób na poradzenie sobie z efektami ubocznymi. Z innych ciekawych właściwości warto wspomnieć, że tadalafil w regularnej dawce, też 5 mg, no w ogóle jest lekiem stosowanym też na inne schorzenia. Został zatwierdzony jako lek na łagodny przerost prostaty. Poza tym, to też w zależności od tego, kto jak potrzebuje, no tadalafil wykazuje i w ogóle inhibitory fosfodiesterazy wykazują pewne działanie, jeżeli chodzi o ciśnienie krwi, bo mogą powodować jego obniżenie. I tu w ogóle jest taka ciekawostka, że sildenafil w ogóle miał być w założeniu lekiem właśnie mającym na celu obniżenie ciśnienia krwi. Taki był cel przy badaniach nad tym środkiem, ale okazało się już w trakcie badań klinicznych, że ten efekt nie był zbyt dobry. Natomiast z jakiegoś powodu ci, którzy nie otrzymali placebo, tylko ten właściwy środek, nie chcieli później zwracać tych otrzymanych próbek. No dlaczego? No dlatego właśnie, że zaczęło wychodzić to bardzo dobre działanie wspomagające erekcję i stąd też właśnie pacjenci nie byli zbyt chętni, żeby oddawać ten środek, mimo iż no nie przyniósł, nie spełnił założonych oczekiwań.
Tym niemniej niektóre osoby mogą odczuć to działanie na ciśnienie krwi. Jest to zresztą nawet podane na ulotce, żeby uważać tutaj, może doprowadzić do obniżenia ciśnienia krwi. No jeżeli niektórzy mogą, jeżeli niektórzy chcą tego typu działanie, to być może w jakimś tam stopniu jest to również możliwe. Poza tym pojawiają się jakby coraz to nowsze badania właśnie na temat takiego regularnego stosowania inhibitorów fosfodiesterazy, tadalafilu i sildenafilu w niskich dawkach i one wykazują naprawdę ciekawe korzyści w różnych schorzeniach. No jest tak dlatego, że jakby wiele przewlekłych schorzeń ma podobne źródło. Mówi się tutaj zwłaszcza o dysfunkcji śródbłonka naczyniowego. I taka dysfunkcja śródbłonka naczyniowego, ona często leży nie tylko u podstaw zaburzeń erekcji, ale też chorób sercowo-naczyniowych, insulinoodporności, chorób neurodegeneracyjnych, czy właśnie nadciśnienia. No i biorąc pod uwagę potencjalną działalność, obecność enzymów fosfodiesterazy w różnych organach, to kolejne badania wykazują, między innymi nad tadalafilem wykazują, że może przykładowo oddziaływać na przykład na hormony płciowe, może optymalizować stosunek testosteronu do estrogenu poprzez jednoczesne zmniejszenie ekspresji aromatazy, może prowadzić do zwiększenia aktywności receptorów androgenowych, więc nawet są takie badania, które wskazują, że tadalafil może być z bardzo pozytywnymi efektami uzupełnieniem terapii zastępczej testosteronem. No poza tym tadalafil gdzieś tam w jakimś długim okresie może się wiązać ze zwiększeniem beztłuszczowej masy ciała, właśnie dzięki wpływowi na hormony płciowe, na wrażliwość, zwiększenie wrażliwości na insulinę, więc to są takie pozytywne działania. I są nawet w literaturze naukowej jakieś takie pierwsze dowody wskazujące na potencjalną nawet skuteczność, tu akurat chodzi o sildenafil, w leczeniu urazów mózgu. W leczeniu urazów mózgu u osób dorosłych i noworodków, więc są jakieś sugestie, że ten sildenafil może być więc no, taki jakby neuroprotekcyjny. Więc to są jakieś takie efekty, które nie są jeszcze jakoś Bardzo dobrze zbadane i oczywiście te leki nie są zatwierdzone na tego typu stosowanie, no ale jest to ciekawostka, zwłaszcza dla kogoś, kto planuje stosować tego typu substancje ze względu na ich pierwotny cel. Na zakończenie dodam tylko, że tadalafil jest chyba jedną z najlepszych przedtreningówek, jakie można zastosować. To naprawdę czuć tą zwiększoną poprawę przepływu krwi, jakby zwiększoną pompę, to nawet jeżeli mówimy o mniejsze dawki, chociaż oczywiście lepsze jest odczucie przy większej dawce, ale wtedy mogą potencjalnie wystąpić te skutki uboczne. Więc jakby podsumowując, no moim zdaniem tadalafil jest lepszą alternatywą w przypadku do sildenafilu, w przypadku właśnie inhibitorów fosfodiesterazy, środków na zaburzenia erekcji. Jeżeli ktoś jest właśnie zainteresowany i wydaje mi się, że dosyć ciekawe właściwości ma to regularne stosowanie mniejszej dawki, czyli potencjalnie dzięki stosowaniu tej mniejszej dawki może się pozbyć skutków ubocznych. Można odczuć tak naprawdę po pewnym czasie nagromadzenia tej substancji i 5 mg da nam takie efekty jak jednorazowe użycie 8 mg. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany i zastanawia się nad wyborem nad tadalafilem a sildenafilem, to moim zdaniem tadalafil jest lepszą alternatywą. To tyle. Dzięki za uwagę. Cześć.